4 miesiące cierpiałam z powodu szczękościsku i bólu szczęki po wyrwaniu ósemki, aż dowiedziałam się, co było prawdziwą przyczyną. Jeden dentysta mówił, że to bakteria, inny, że jakiś stan zapalny, ale finalnie okazało się, że to reakcja obronna mięśni, które tak mocno spięły się i nie chciały puścić. Wtedy zaczęłam używać olejku ze słodkiego majeranku do masażu okolic szczęki, bo wiem, że działa i relaksująco, i rozluźniająco na układ nerwowy. Bardzo szybko zaczęłam czuć różnicę. Praktycznie z dnia na dzień moje mięśnie były coraz bardziej rozluźnione, a ból znikał. Do całkowitej poprawy jeszcze troszeczkę mi zostało, ale wiem, że olejek odegrał tu bardzo dużą rolę. To bardzo wszechstronny w zastosowaniach olejek. Jak donosi literatura aromaterapeutyczna, oprócz bólu i skurczy mięśni może on pomóc także przy bezsenności, stresie i lęku. Dlatego osobiście uważam, że warto mieć go w swojej domowej apteczce. Olejek majerankowy z upraw organicznych znajdziecie w moim sklepie olejki.co. Koniecznie sprawdźcie też aktualne promocje, aby niczego nie przegapić. Zawsze mam tam coś ciekawego dla moich klientów. Jeśli podoba Wam się to wideo, to zostawcie serducho, łapkę w górę, a jeśli ktoś z Waszych bliskich może mieć podobny problem, wyślijcie mu to wideo, być może skorzysta. Do zobaczenia.